Drogi synu, zawsze jestem blisko ciebie, czekając, aż wpuścisz mnie do swojego życia i zajmiesz swoje serce. Synu, poświęć mi teraz kilka minut swojego cennego czasu, mam dla ciebie coś bardzo ważnego powiedzieć. Wiem, że twoje życie jest pełne zobowiązań i obowiązków, ale dzisiaj chcę, żebyś poświęcił kilka minut i mnie wysłuchał. Tylko kilka minut, mój synu. Dlaczego tak się denerwujesz w dni, kiedy nie możesz odwiedzić kościoła lub świętej świątyni? Skup swoje serce i myśl na mnie, mój synu, ponieważ jestem źródłem wszelkiej prawdy. Zawsze tu jestem, aby wysłuchać waszych modlitw, bez względu na to, gdzie jesteście. Chcę, żebyście wiedzieli, że nigdy nie jesteście bez mojej obecności. Chociaż czasami czujesz, że cię opuściłem, w wielu przypadkach zawsze jestem przy tobie. Mój ukochany syn. Czujesz się przytłoczony swoimi problemami i za wszystkie sytuacje, z którymi się mierzysz, poczuj, że trudno ci znaleźć w swoim życiu spokój i ciszę. Ale proszę cię, mój synu, nie czuj się zmęczony, aby ze mną porozmawiać. Chcę, żebyś wiedział, że jestem źródłem pokoju, którego pragniesz. I musisz przyjąć to do swojego życia, i że w każdej chwili udręki i rozpaczy musisz mnie szukać i ogłaszać mnie jako swojego Zbawiciela i swojego przewodnika. Ze mną zobaczysz rozwiązanie wszystkich swoich problemów, a gwarantuję, że poprowadzę cię właściwą drogą i dodam siły, aby stawić czoła wyzwaniom, jakie przed tobą stoją.
Żadna przeszkoda, która stanie na twojej drodze, nie będzie w stanie cię powalić. Jeśli wierzysz tym słowom, napisz już teraz w komentarzu: Boże, wiem, że jesteś przy mnie. Dziękuję, że jesteś przy mnie. Wzywaj mnie, mój synu, jestem Twoim Zbawicielem, jestem Bogiem Wszechmogącym i jedyne, o co proszę, to abyś poświęcił minutę swojego czasu dla mnie. Czyńcie to każdego dnia, abym mógł złożyć w was w pokój, nadzieję i siłę. Umiłowany synu, oddychaj teraz głęboko i pozwól moja obecność napełnij swoje serce z moim duchem. Poczuj pokój, którego szukasz, niech mój Duch Święty napełni cię pokojem i miłością. Niech moje słowo odnowi twój umysł, bo w moim słowie znajdziesz odpowiedź na wszystkie swoje problemy i pytania. Przyjdź przede mną, mój synu, rozmawiaj ze mną każdego dnia i słuchaj mojego głosu, miękkiego i pełnego miłości. Dotknij swojej duszy i swojego serca. Moja nieskończona i wieczna łaska powita Cię. Zawsze jestem do dyspozycji dla Ciebie, mój synu, niech moja obecność uwolni Cię od wszelkiej depresji i niepokoju na świecie. Wiedz, że będziesz mógł iść do przodu, niezależnie od tego, w jakim momencie się znajdujesz, bez względu na trudności, przez które przechodzisz. Eu vou te dar a oportunidade de começar uma vida inesperada e cheia de milagres. Dam ci szansę na rozpoczęcie życia nieoczekiwane i pełne cudów.
Nigdy nie opuszczaj naszego ukochanego Boga, bardzo się zdenerwuje, jeśli to zrobisz. Każdego ranka rozmawiaj z Nim, módl się do Niego, możesz być pewien, że będzie Cię kochał o wiele bardziej. Jeśli wierzysz w słowa naszego drogiego Boga Wszechmogącego. Zostaw lajka, subskrybuj kanał i udostępnij tę wiadomość osobom, które kochasz. Zawsze pamiętaj, Bóg Cię kocha i zawsze jest przy Tobie. Napisz w komentarzu 11, 11, Boże, kocham Cię o wiele bardziej. Życzę błogosławionego dnia.